What? Wchodzę jak Reto i jak to wygląda, to ziomek i zobacz, jak leci na bombach. I znowu i kiedy jak znowu po kątach, to nie z filmu Jamesa, Jamesa za Bonda. Nie, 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 mądry przekaz na rapach, a niosą mi znowu to na słuchawkach. Robię te rapy co dnia, kiedy jak powtarzałam niczym mantra. Słabości miałem zazwyczaj, a muzykę robiłem co dnia z nią. Nikt mi nie podał mi ręki, kiedy bujałem się z każdego dnia. A z kwiatka na kwiatek robię refreny, muzyka i nie mam nie dosyć. Chodzę znowu niekiedy jak feny, kiedy zabrakło to jak papierosy, co? Robię bang, robię bang, robię bang, robię bang, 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 bang. Ej, wchodzę jak rapy i znowu jak Reto, to mielę, to palę, to kielnie. Znowu na bicie to gruba kanapka, GKD to na naczelnie. Nie mam mi czasu, to rapy, a muzykę waleć nie tak jak LF. Wchodzę jak Reto i refreny robię jak remix, co o ja, ej, ojej, ej, ej, ej. Ej, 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 życie to jak idol, ej, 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 ej. Życie to jak idol, ej, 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 ej. Chcę być tak jak idol. Wchodzę refreny, a robię co wood, wood, one na bicie jak Woodstock. Tam muzyka jak hollywoodzkie plany filmowe nie Houston. Jestem jak Houston, to chyba masz problem i chyba jak patrzysz to przez soczewki. Czasami jak Reto, gdy wychodziłem z małej kołderki. Co? Nie mam czasu, ale jestem już bykiem. Ta muzyka znowu kiedy mi mija mi godzinę. Wchodzę jak Reto i znowu to pany i pany, jak mówi Stef Plant, no i tyle. Robimy rapy i muzykę ciągle i znowu niekiedy jak ciągle. Znowu niekiedy jak wchodzę, to nie chodzi nawet o te pieniądze. Wchodzę i robię jak byle, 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 byle. Słabości widzisz to ciągle? Słabości widzisz to ciągle? Chciałbym, żeby jak idol Reto i był moim idolem. Reto jest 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 moim idolem. Ej, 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 Reto jest moim idolem. Reto jest moim idolem. Ej, ej. Refreny robią jak remix, co o ja, ej, ojej, ej, ej, ej. Ej, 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 życie to jak idol, ej, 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 ej. Życie to jak idol, ej, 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 ej. Chcę być tak jak idol. Wchodzę refreny, a robię co wood, wood, one na bicie jak Woodstock. Tam muzyka jak hollywoodzkie plany filmowe nie Houston. Jestem jak Houston, to chyba masz problem i chyba jak patrzysz to przez soczewki. Czasami jak Reto, gdy wychodziłem z małej kołderki. Co? Nie mam czasu, ale jestem już bykiem. Ta muzyka znowu kiedy mi mija mi godzinę.